Cześć! W tym odcinku omówię trzy sposoby na polepszenie waszych trójkątów nogami. Częstym problemem podczas zakładania trójkątów będzie to, że przeciwnik będzie próbował nas zgnieść. Zanim jeszcze pomyślimy o tym, żeby wykończyć trójkąt, powinniśmy się upewnić, że jesteśmy w odpowiedniej odległości od przeciwnika i czy na pewno mam kontrolę nad jego posturą. Samo zapięcie nóg w trójkąt nie gwarantuje nam sukcesu. Zwróćcie uwagę, że kiedy przeciwnik dociśnie nasze nogi do głowy, to bardzo łatwo jest pozbyć się tego trójkąta. Często wtedy z bardzo dobrej pozycji dla nas, czyli trójkąta, możemy oddać przejście gardy dla osoby z góry. Szczególnie często dzieje się to podczas walki z cięższymi przeciwnikami. Kiedy ktoś nas zastakuje, czyli nakryje naszymi własnymi nogami, to jest bardzo ciężko utrzymać ten trójkąt, a jeszcze ciężej wykończyć stamtąd przeciwnika. A jeśli będziemy chcieli na siłę utrzymać ten trójkąt, mimo że przeciwnik nas zgniata, to ryzykujemy kontuzjami szyi i pleców, ponieważ w tej pozycji zarówno mój ciężar, jak i ciężar ciała przeciwnika dociska mój kark do ziemi i powoduje bardzo duże obciążenie. Sam się dorobiłem kilku kontuzji karku przez to, że na siłę chciałem utrzymać ten trójkąt, mimo że byłem już mocno zastakowany i walczyłem z dużo cięższymi przeciwnikami. Dlatego jeśli nie zdążyliście się dobrze ustawić w trójkącie i przeciwnik już was zgniata, tworząc mocną presję na kark, zamiast trzymać dalej na siłę ten trójkąt, z którego i tak raczej przeciwnik się wydostanie, to lepiej szukać od razu zmiany pozycji albo innego poddania, na przykład takiego jak omoplata czy też balacha. Przejdźmy do tego, jak nie pozwolić się zgniatać. Przede wszystkim musimy zrozumieć, że kiedy jesteśmy statyczni, czyli jesteśmy w jednym miejscu i się nie ruszamy, to przeciwnik bez problemu może przykładać na nas swój ciężar ciała i nas kontrolować. Ale kiedy zaczniemy blokować przeciwnika przed przyłożeniem ciężaru, albo też sami zaczniemy się ruszać, a najlepiej kiedy połączymy obydwa elementy, to nagle będziemy dużo trudniejsi do skontrolowania. Mając zapięty trójkąt, mogę tworzyć ramy z moich rąk i kłaść je na ciele przeciwnika, żeby blokować go przed zbliżeniem się. Pilnowanie odpowiedniego dystansu będzie kluczowe, jeśli chcemy poddawać trójkątami. Żeby jeszcze łatwiej się wysuwać, mogę swój ciężar ciała oprzeć na barkach. Kiedy usztywnię i wbiję w matę moje barki, to przeciwnik, pchając się, sam mnie od siebie odpycha. Oprócz usztywnienia się, mogę po prostu tymi barkami też się wysuwać. Tak jakbym się czołgał, tylko że brzuchem do góry. Cały czas robię wszystko, żeby przeciwnik nie był w stanie docisnąć moich nóg do mojej głowy. Ale nie myślę tylko i wyłącznie o obronie, tylko kiedy jestem już w bezpiecznej pozycji, szukam momentu do zaatakowania i staram się jak najbardziej złamać posturę przeciwnika. Kiedy przeciwnik może wysoko wystrzelić swoją głową, to ma mocną posturę i bazę, a w momencie, kiedy ja w jakiś sposób złamię tą posturę, czyli na przykład skontroluję głowę i przycisnę do siebie, to będzie bardzo ciężko podnieść się przeciwnikowi. Dzięki temu też nie będzie w stanie przykładać tak dużej ilości ciężaru ciała na mnie. Jeszcze innym sposobem, żeby się chronić przed zgnieceniem, może być skręcenie się. Kiedy się skręcamy, przeciwnik nie wywiera tak dużej presji na nasz kark i jesteśmy w stanie ominąć jego największą siłę. Tylko w tej pozycji musimy szczególnie zwrócić uwagę, żeby nasze nogi miały dobrą kontrolę, bo bez dobrej kontroli będzie łatwo przeciwnikowi pozbyć się naszych nóg, przykładając mocną presję barkiem. Kiedy się skręcimy, oprócz tego, że możemy dopiąć trójkąt, to również możemy wykorzystać to, że przeciwnik nie ma podparcia i go sweepnąć. Nieważne, czy będziemy budować dystans, czy też się skręcać, Naszym celem będzie to, że nie chcemy pozwolić, żeby przeciwnik przykładał ciężar ciała na nas, a w szczególności na nasz kark. Kolejnym sposobem na poprawienie waszych trójkątów będzie zrozumienie, w jaki sposób działa duszenie.
Przypomnijmy sobie zasadę działania trójkąta. Trójkąt będzie działał na takiej zasadzie, że nogą blokujemy jedną, jedną tętnicę, a jego ręką, czy też barkiem, bo nie zawsze trzeba mieć tą rękę, bo nawet stąd jestem w stanie udusić, jeśli bark będzie ściskał drugą tętnicę, czy nawet mogę wrzucić swoją rękę i tak samo w tak podobny sposób udusić. Wszystko będzie się opierało na tym, że jest zablokowana jedna tętnica i druga tętnica. Dlatego teraz skupimy się na tym z dołu, żeby dobrze kontrolować, a jednocześnie z góry uciekać przed tym. Czyli teraz jak Marcin e, złap mi takiego luźnego trójkąta. Teraz zadaniem Marcina będzie jak najbardziej ściaśnić to miejsce, czyli wszystko zrobić, o właśnie, żeby moja ręka była bardzo blisko drugiej tętnicy, żeby jak naj-, mieć jak najlepszą kontrolę. Z kolei moim teraz zadaniem będzie prostować sobie cały czas plecy, bo Marcin chce mieć mnie jak najniżej, jednocześnie tworzyć sobie miejsce. Tak, żeby mu było jak najtrudniej zapiąć ten trójkąt i jak najtrudniej jakby e, przycisnąć tą tętnicę. Bo jeśli ta tętnica nie będzie przyciskana w żaden sposób, to nawet Marcin będzie mocno ściskał sobie gdzieś te nogi, ja będę szeroko, no to tak naprawdę teraz nie ma duszenia. Jeśli ja będę gdzieś tutaj ciasno, o, już słyszycie po moim głosie, że tu się zaczyna duszenie. Jeśli ja jestem szeroko, czyli robię wszystko, żeby mój bark był jak najszerzej, moja ręka była jak najszerzej, to ja sobie tworzę miejsce i tak naprawdę wtedy ta tętnica moja nie jest mocno ściskana. Czyli zadaniem teraz Marcina będzie jak najbardziej ścisnąć moją szyję z ręką, a moim zadaniem będzie cały czas starać się zrobić wszystko, żeby nie pozwolić Marcinowi zacisnąć tego miejsca. Czyli teraz uczymy się jednocześnie ucieczek z trójkąta, a z dołu co musimy zrobić, żeby tak naprawdę kogoś poddać.
Przede wszystkim potrzebuję jednej ręki przeciwnika w środku, a drugiej na zewnątrz. Dzięki temu moja noga może się skleić z szyją przeciwnika i uciskać tętnicę, czyli w tym przypadku jestem lewą nogą sklejony bardzo mocno z szyją Natalii, tak żeby był jak największy ucisk na tętnicę. Ale żeby duszenie było skuteczne, potrzebuję zablokować obydwie tętnice. Dlatego drugą nogą będę się tak ustawiał, żeby docisnąć bark przeciwnika w jego szyję. Dzięki temu obydwie tętnice będą zablokowane i nasz trójkąt faktycznie będzie dusił, a nie tylko miażdżył. Nieważne jak jest ustawiona ręka przeciwnika, jeśli jestem w stanie przycisnąć bark przeciwnika do jego szyi, ciasno blokując obydwie tętnice, to jestem w stanie udusić. Często ludzie skupiają się za bardzo na przerzucaniu ręki na drugą stronę, a za mało na dociskaniu tego barku do szyi. Bo jeśli chodzi o mechanikę wykończenia trójkąta, to ręka wcale nie musi być po drugiej stronie. Oczywiście ułatwi to nam życie, ale wcale nie jest konieczne. Nawet nie przerzucając ręki, jesteśmy w stanie ustawić ciało tak, żeby udusić przeciwnika. W sklepie Grand Game macie bardzo szeroki asortyment do wyboru. Rashgardy, kimona, ubrania na co dzień i wszystko to, czego potrzeba na trening. A korzystając z kodu MATEJIU otrzymacie dziesięć procent zniżki.
Moim celem będzie ustawiać ciało w taki sposób, żeby przeciwnik miał jak najmniej miejsca i żebym jak najbardziej ściskał obydwie tętnice. Zwróćcie uwagę, jak w zależności od ustawienia mojego ciała oraz nóg zmienia się ilość miejsca, jaką ma przeciwnik. Im mniej miejsca będzie w tej przestrzeni, tym ciaśniejszy będzie trójkąt. Warto też zauważyć, że moja stopa wcale nie musi być bezpośrednio pod moim kolanem, żeby ten trójkąt był ciasny. Dużo będzie zależało od ustawienia mojego całego ciała. Często za wzór perfekcyjnego trójkąta uważa się sytuację, w której moja stopa jest pod moim kolanem. Jednak w wielu sytuacjach taki trójkąt wcale nie będzie najlepszy, szczególnie na przykład wtedy, kiedy ktoś ma grubsze uda i nie jest w stanie komfortowo zapiąć w całości takiego trójkąta. Kiedyś też często miałem taki problem, że byłem w stanie złapać trójkąt, ale za nic nie mogłem go wykończyć. Przez to przez dłuższy czas nawet nie próbowałem łapać trójkątów, bo i tak kończyły się porażką. I zrzucałem winę na to, że mam bardzo krótkie nogi i wcale się nie nadaję do trójkątów. Ale w momencie, kiedy skupiłem się na koncepcji zamykania przestrzeni i zacząłem kombinować z różnymi ustawieniami nóg, to zacząłem bez problemu poddawać osoby, które szybciej nie byłem w stanie poddać trójkątem. Dlatego pamiętajcie, że zamykanie przestrzeni jest dużo ważniejsze niż przerzucanie rąk, czy też idealne zapięcie stopy pod kolanem. Jakiś czas temu podobny problem wystąpił na grupie, którą prowadzę.
Ogólnie i tak jesteś w stanie udusić. Pamiętaj, że mamy krótsze nogi, nie, nie musimy się starać, znaczy nie musimy się starać, żeby zapinać jak najmocniej te nogi.
No.
My nawet jesteśmy w stanie gdzieś tutaj udusić.
Tylko z moimi udami, nie?
No.
Właśnie to jest, to było tak, że jak już kurwa czuł, no to ja już sobie łamałem yy, tutaj yy, barki.
Aha.
Ale to tutaj jak zaczynałeś się bardziej skręcać w tę stronę, to ja czułem dużo bardziej.
No, tylko jest...
A pokaż, jak robisz.
Tam nawet siedzisz, nie?
Aha, zapnij tak nogi, jak ci wygodnie. Nie musisz na maksa, tak jak ci wygodnie.
To jest mój maks.
Okej. Teraz?
I tu ja już czuję ból teraz, nie? To jest dla mnie bardzo niekomfortowa sytuacja.
To nie jest wtedy maks, to znaczy, to znaczy, że jest lipa.
Tak, ale tutaj już...
Cofnij się wtedy nawet troszeczkę bardziej.
No.
Tak? Czujesz, że ci jest w miarę komfortowo? Czujesz, że w miarę git.
No. Tutaj jeszcze przy... O. O.
No to już jest.
Czy jakby za bardzo się skupiasz na tym, żeby te nogi gdzieś tutaj cisnąć, a właśnie przez to, że ty masz duże uda, to tu już masz taki, jakby taki ścisk jak osoby, które zapną tutaj, które mają mniejsze nogi. Dlatego ty nie musisz się skupiać na tym, żeby za wszelką cenę tu być, tylko na tym, żeby tu było jak najbardziej ciasno. Jak tu widzisz, że to jest po prostu ciasno, to nie musisz dalej jeszcze na siłę tego zapinać. Wystarczy wtedy się albo tylko skręcić, albo docisnąć głowę i już masz duszenie.
Ustawień naszych nóg może być dużo. Do nas samych należy znalezienie konfiguracji, która najbardziej nam odpowiada, ale też na przykład w zależności od tego, jak szerokie barki ma przeciwnik, albo jak długi tułów, to skuteczne ustawienie może się różnić. Dlatego to, co robimy, zawsze musimy dostosować do przeciwnika, z którym walczymy. I to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za obejrzenie. Jeśli podoba Ci się moja twórczość, możesz mnie wesprzeć za pomocą serwisu Buy Coffee. Link znajdziesz w opisie.